Witam Państwa bardzo serdecznie. Ze względu na to, że nie wiemy, ile osób pozostało z poprzedniego warsztatu, zaczynamy od początku. Dziękuję, Michale, za przedstawienie i rozpoczynamy warsztat Prowadź ewaluację i wyciągaj wnioski w Classroomscreen. Jak Państwo zauważyli, ja już tutaj włączyłam taką ewaluację naszego czasu, czyli czy tego czasu będzie wystarczająco dużo, czy troszeczkę za mało na przeprowadzenie takiego warsztatu i będzie to jedna z form, które mogą Państwo użyć właśnie w projekcie eTwinningowym, czyli monitorowanie czasu, który potrzebują uczniowie na wykonanie zadania. Czym jest ewaluacja? Ewaluacja to jest nic innego jak monitorowanie, ocena, badanie, feedback, analiza. Mamy przeróżne słowa, które nam odzwierciedlają ewaluację. Czyli taka informacja zwrotna, co się udało, co się nie udało w projekcie, co można poprawić. Ze względu na czas możemy takie ewaluacje w projekcie eTwinningowym podzielić na ewaluację wstępną, której możemy dokonać na początku naszego projektu, przed rozpoczęciem działań lub zaraz na samym początku podejmowanych działań projektowych. Może być to ewaluacja bieżąca, czyli chociażby właśnie monitorowanie czasu wykonywania poszczególnych zadań. Polega ona również na dokumentowaniu ich przebiegu, sprawdzaniu jakości współpracy, komunikacji między uczniami, ale też i między nauczycielami. I ewaluacja końcowa, która ma być takim całościowym spojrzeniem na projekt i podstawą do jego oceny. Czy przeważają nam czynniki pozytywne, czy jednak należałoby ten projekt troszeczkę poprawić. Ewaluacja przede wszystkim ma oceniać, ma sprawdzać stopień osiągnięcia celów, które postawiliśmy sobie na początku naszego projektu. Ewaluacja może również obejmować monitorowanie postępów uczniów w nabywaniu wiedzy, umiejętności, kompetencji, czyli to może być test, to może być sprawdzian, to może być pytanie, jak uczniowie oceniają swoje umiejętności po wykonaniu zadania, po realizacji projektu, na przykład w porównaniu z tym, jak te umiejętności oceniliby przed przystąpieniem do projektu. To samo z kompetencjami. Może być to, tak jak już wspomniałam, możemy badać efektywność współpracy między uczniami, możemy badać efektywność wykorzystania czasu, możemy przeprowadzać ankiety wśród uczniów, wśród nauczycieli dotyczące zadowolenia z udziału w projekcie bądź udziału w pojedynczych działaniach projektowych. Oczywiście możemy wyznaczać przeróżne inne kryteria w zależności od specyfiki naszego projektu. Ja już tu troszkę form ewaluacji wymieniłam, czyli między innymi ankietę, rozmowę, sprawdzian, test, ocenę. Może być to ocena wzajemna, samoocena, mogą być to wywiady przeprowadzane z naszymi uczniami i nie tylko. Dobrze jest pamiętać, że ta ewaluacja powinna dotyczyć uczniów, nauczycieli, ale również rodziców. Bardzo wskazane jest, żeby taką ewaluację przeprowadzić, żeby zadać pytanie rodzicom, czy na przykład widzą różnicę w swoich dzieciach po udziale w projekcie, czy dzieci stały się bardziej pewne siebie, czy wykazują większe umiejętności na przykład komputerowe, czy ogólnie są pewniejsze siebie i łatwiej im jest podejmować różne wyzwania. Takim pomocnikiem naszym na tym warsztacie będzie classroomscreen, czyli jak Państwo tutaj widzą, ja tutaj osadziłam naszą prezentację, czyli dokonując ewaluacji na koniec projektu możemy przygotować przeróżne ekrany z przeróżnymi obrazkami prezentujące działania nasze projektowe, prezentujące wyniki, czyli rezultaty końcowe, czyli tak, żeby to zebrać w jednym miejscu, a na koniec przeprowadzić ewaluację sprawdzającą stopień realizacji założonych celów, żeby sprawdzić właśnie efektywność współpracy, komunikacji, żeby sprawdzić, czy uczniowie rozwinęli założone przez nas kompetencje, czy czasu było wystarczająco dużo, czy tego czasu było za mało. Co możemy ewaluować w classroomscreen? Na pewno classroomscreen jest świetnym narzędziem, żeby chociażby wskazać kryterium oceny danego działania. Możemy włączać za każdym razem w kilka sekund stoper, który zmierzy nam czas konkretnych etapów projektu. Oprócz stopera takiego, który ja tutaj włączyłam, możemy włączyć odliczanie i jeśli działanie zaczynamy dzisiaj, możemy włączyć to odliczanie do na przykład za tydzień, tak? Ma być ukończone to działanie, następnie sprawdzać, ile czasu nam jeszcze zostało. I oczywiście możemy przeprowadzać ankietę w classroomscreen, czyli mamy możliwość zadawania pytań uczestnikom projektu. Możemy w ten sposób monitorować ich zaangażowanie i ich reakcje. I to wszystko w czasie rzeczywistym. Dopiero nasze trzecie narzędzie będzie miało możliwość wygenerowania linku do wykonania takiej ewaluacji, dokonania takiej ewaluacji we własnym w dogodnym dla uczniów, nauczycieli i rodziców czasie. Ale my teraz pracujemy z narzędziami do ewaluacji podczas na przykład spotkań online, podczas pracy projektowej, podczas pracy na lekcjach. Kryteria oceny, proszę bardzo, tutaj mamy ekran i mamy zadanie logo i możemy w ten sposób przedstawić uczniom kryteria oceny wykonania tego zadania. Każdy z uczniów powinien po wykonaniu, przed wykonaniem też, po wykonaniu jeszcze raz skonfrontować, czy wszystko, co miało być zawarte w logo, rzeczywiście jest zawarte. I to taka przykładowa oczywiście ocena, czyli zgodność z tematem projektu, czy logo odzwierciedla główne cele, wartości projektu eTwinning, oryginalność, kreatywność, estetyka, projektowanie graficzne, czy przekaz jest czytelny, czy logo dobrze, czy dobrze uczestnik potrafi przedstawić swoje wybory tutaj do swojej pracy. Czy umiejętnie zostało to opisane, w jaki sposób to logo ma reprezentować projekt. I taki ekran tworzymy w kilka tak naprawdę sekund. Do monitorowania zadań i czasu, czyli tutaj właśnie mamy odliczanie czasu, tego naszego półgodzinnego czasu na nasz warsztat. Zawsze możemy włączyć taki stoper, tak, mamy teraz 45 minut, a proszę bardzo, tutaj mamy takie zadania dzisiaj do wykonania, czyli taki timetable, co jest do zrobienia. Może być to lista, może być to podział tych działań ze względu na czas i mamy pierwsze działanie i tutaj mamy ile czasu mamy na to przeznaczone, 10, 15 minut, 20, w zależności od tego oczywiście, czego potrzebujemy. Na każdym ekranie może pojawić się zegar, tak żeby uczniowie, ten zegar można powiększyć, tak żeby uczniowie sami próbowali monitorować czas, który pozostał im na wykonanie działania. Muszę powiedzieć, że Classroomscreen sprawdza się rewelacyjnie zarówno u starszych, jak i u młodszych uczniów. Tutaj uczniowie mieli za zadanie wykonanie czterech flashcardsów z czterema słówkami projektowymi, to nasze główne warzywka w projekcie Superpower Vegetables. I tu mamy odliczanie czasu. Dostali 10 minut na dość szybkie pokolorowanie, ozdobienie swoich małych, bo to było wydrukowane w małej wielkości flashcardsów. I tu jak dzieci widziały, że ten czas ubywa, to tym bardziej pilnowały się, żeby się skupić na pracy, na działaniu. Classroomscreen chętnie używam do ewaluacji końcowej projektu. Dlaczego? Dlatego, że właśnie mogę osadzić wszelkie prezentacje, wszelkie działania, zdjęcia, padlety i krok po kroku, ekran po ekranie powtórzyć, przekazać, przypomnieć, co zostało zrobione, jak to było robione, jaki jest efekt końcowy, a na końcu po prostu zadać pytania. I tutaj przykładowe pytania do uczestników projektu, czy generalnie projekt Ci się podobał, i mamy 5 różnych buziek od bardzo uśmiechniętej do bardzo smutnej. Wyświetlając takie pytanie, tutaj mamy informacje o odpowiedziach. Uczniowie mogą udzielać odpowiedzi zarówno korzystając z innego urządzenia, czyli tak jak Państwo tutaj za chwilkę będą mieli taką możliwość, z telefonu komórkowego, z tabletu, ale również jest możliwość włączenia odpowiedzi poprzez ekran, czyli jeśli mamy pracownię, w której nie mamy możliwości korzystania z komputerów, uczniowie nie mają dostępu do telefonów komórkowych z internetem, możemy taką prezentację wyświetlić i skorzystać z ekranu dotykowego lub po prostu udostępnić ekran komputera, z którego wyświetlamy Classroomscreen i uczniowie podchodząc, dotykając bądź klikając mogą tej odpowiedzi udzielić. Takie pytanie na wyjście, na zakończenie działania też tworzymy bardzo szybko. Tu akurat przy tej ewaluacji końcowej to oczywiście pytaniem takim zasadniczym było, które działanie podobało Ci się najbardziej. Ja tutaj chciałam troszkę więcej tych działań umieścić, ale Classroomscreen pozwala na dopisanie tylko 5 możliwych odpowiedzi do wyboru, dlatego też jedno z działań po prostu zewaluowałam oddzielnie, czy podobało Ci się działanie z Quiverem, po prostu jest to oddzielne pytanie. Czy chciałbyś wziąć udział w podobnym projekcie w przyszłym roku? Akurat to był projekt dotyczący Dnia Kropki i mamy wszystkie 15 czy 13 odpowiedzi pozytywne. Ta ewaluacja była przeprowadzona w klasie drugiej, więc tutaj korzystaliśmy zarówno z tego dotyku, z możliwości odpowiadania na ekranie, jak i na komputerach.
Bardzo fajne jest to narzędzie do bieżącej takiej ewaluacji zarówno zadowolenia, jak i samopoczucia uczniów przy zajęciach projektowych, warsztatach. To akurat przykładowy ekran z warsztatów erasmusowych, tak, czyli na wejście, jak się czują, jakie jest ich samopoczucie i na wyjściu, co sądzą o dzisiejszych warsztatach. Może być to również informacja zwrotna na etapie planowania. I tutaj wraz z nauczycielami, z którymi planowaliśmy projekt, mnóstwo było zadanych pytań podczas spotkania online i w końcu zadecydowaliśmy, że nie, no trzeba zadać konkretne pytanie, czy dążymy do jednego projektu dla wszystkich, bo mamy akurat w grupie nauczycieli z różnych etapów edukacyjnych, uczących różnych języków i takie właśnie pytanie zadaliśmy, taką mamy odpowiedź i dzięki temu mamy wniosek, że zdecydowana większość jest za realizacją jednego projektu. W jakim kierunku dążymy, czyli również taka informacja na etapie planowania, czy ma być to projekt związany z well-being, mindfulness, czy ma być to projekt związany ze sztuczną inteligencją, czyli z naszymi tematami przewodnimi w tym roku, czy ma być to inny temat. Na podstawie takich odpowiedzi możemy rozpocząć planowanie. Może to być również monitorowanie opanowania materiału, ale to tak jak w przypadku Curipod, nie zaznaczamy tutaj żadnej dobrej odpowiedzi, po prostu jest to ankieta, tak? Wiadomo, że im więcej dobrych, tym lepiej opanowany materiał, tak? Czyli podsumowując, możemy monitorować czas i postępy, tak, zarówno stoperem, jak i odliczaniem czasu, możemy wyświetlać zegar, możemy wyświetlać timetable, czyli plan działania, możemy to zrobić jako lista działań, czyli taka checklist, tak, albo właśnie jako działania z określonym czasem. I tak jak tu Państwu mówiłam, że tu akurat został jeden dzień do realizacji działania w jednym z projektów, czyli możemy ustalić takie odliczanie na dłuższy okres czasu. Jeśli chodzi o ankiety, to mamy trzy rodzaje ankiet, czyli mamy ankiety do pytań, na które można odpowiedzieć tak, nie. Mamy ankiety, gdzie mamy odpowiedzi poprzez poziom satysfakcji, zadowolenia, czyli właśnie przez takie uśmiechnięte, nieuśmiechnięte buźki i oczywiście ankietę wielokrotnego wyboru, czyli mamy do wyboru A, B, C, D, E, czyli tak jak wspomniałam, 5 możliwych odpowiedzi. Jakie mamy korzyści? No korzyści przede wszystkim właśnie to monitorowanie czasu, zwiększenie zaangażowania uczniów, czyli w momencie, kiedy widzą, że ten czas ucieka, mają to przed sobą, to bardziej skupiają się na działaniach. No i ta możliwość wykorzystania z młodszymi uczniami bądź w niedostosowanych klasach, ta możliwość udzielania odpowiedzi na ekranie jest dla mnie też dość kluczowa.
A teraz bardzo proszę, chciałabym, żeby Państwo sami fizycznie spróbowali odpowiedzieć na parę pytań, a następnie spróbujemy stworzyć swoje króciutkie pytanka. Mamy jeszcze czas, mamy co najmniej 10 minut. Bardzo proszę, tak pokazujemy uczniom, tak pokazujemy podczas spotkań online, tak pokazujemy w klasie. Należy wejść na stronę joincrs.com i wpisać kod wydarzenia 5205304 lub po prostu innym urządzeniem zeskanować kod QR. To są akurat przykładowe pytania w procesie planowania projektu, czyli na wejście. I jeśli do naszego projektu zgłosili się nauczyciele, a my nie do końca wiemy, jakie mają doświadczenie w projektach e-twinningowych, na co możemy liczyć, czy ci nauczyciele będą tylko uczestnikami i będą współpracowali z nami, ale nie mają możliwości podzielenia się na przykład bądź wsparcia nas jakimś narzędziem TIK-owym do realizacji poszczególnych działań. No chcemy się tego dowiedzieć, dlatego przeprowadzamy taką ankietę na wejście. Już widzę, że jest 6 osób, świetnie, gdyby ktokolwiek miał jakiekolwiek trudności z dotarciem na tą ankietkę, to proszę dać znać. Ja na tą chwilę nie chowam jeszcze tego kodu QR, nie chowam kodu dostępu, chociaż tutaj Michał wysłał Państwu to na czacie. Nie wiem, czy czekamy na większą ilość osób, mamy 6 osób obecnie, także chwilkę może jeszcze poczekamy, już mamy 7. Bardzo proszę, zawsze jak spróbujemy samodzielnie, to troszeczkę jest to inaczej. I tak mamy. Czy kiedykolwiek uczestniczyłeś w międzynarodowym projekcie edukacyjnym? I większość tak, jedna nie, czyli wiadomo, jest to dla nas informacja, jest to wniosek taki, że tą osobę jedną trzeba na pewno bardziej wspierać niż pozostałe. Oczywiście te wszystkie ankiety są anonimowe, my nie zbieramy tutaj żadnych danych, nawet imienia, więc no na pewno to wyjdzie przy kolejnych pytaniach bądź w tak zwanym praniu, kto jest tą osobą. I proszę zobaczyć, tutaj dołączyło 7 osób, proszę nie odłączać się, bo zaraz będą następne pytania i ten sam kod będzie do tego służył, czyli możemy te ekrany przeplatać, teraz może być opis jakiegoś działania na przykład, albo spis narzędzi, które zamierzamy użyć w projekcie i kolejny ekran to może być kolejne pytanie, czy właśnie znają Państwo tego narzędzia, czyli nauczyciele, nasi partnerzy, czy Czy trzeba będzie właśnie na przykład przygotować jakieś tutoriale, czyli wyciąganie wniosku z tego pytania byłoby takie, które narzędzia są znane, z którymi trzeba nauczycieli bardziej zapoznać, na które trzeba zwrócić uwagę, może przygotować spotkanie online. Czyli każde pytanie ma nam dać jakiś wniosek, co mamy zrobić i jak mamy działać, tak? Kolejne pytanie jest, czy preferujesz projekty skoncentrowane na języku, kulturze czy innych dziedzinach? To jest też pytanie takie na wejście, tak? Czyli powiedzmy, że dobraliśmy się, mamy 6 nauczycieli języka niemieckiego, no i chcemy coś wspólnego wymyślić, ale jeszcze sami nie wiemy co, więc takie prościutkie pytanie może nam pomóc, w którym kierunku te nasze wstępne rozmowy, ustalenia mają iść, czy właśnie będzie to język, kultura, czy coś innego, oby było w towarzystwie międzynarodowym, we współpracy międzynarodowej, komunikacji. I tak to właśnie wygląda. Stworzenie takiego pytania nie jest trudne, nie zabiera dużo czasu. Zaraz wspólnie wymyślimy takie pytania, także gdybyście już Państwo mieli jakiś pomysł na pytanie ewaluacyjne, czy na wejście, czy w trakcie trwania, czyli taka bieżąca ewaluacja, czyli dotyczące poszczególnego jednego działania, serii działań, czy ma być to pytanie do ewaluacji takiej końcowej, czyli takiej, która ma nam pokazać, w jakim stopniu te założone cele zostały spełnione, zarówno edukacyjne, jak i zakres współpracy, zakres rozwoju kompetencji kluczowych. Mamy 4 odpowiedzi, nie wiem, czy czekać na większą ilość, czy przechodzimy do kolejnego pytania. Zachęcam tutaj do skorzystania z rzeczywistego udzielania odpowiedzi. Jeśli trzeba, ja oczywiście mogę pokazać jeszcze raz kod QR. Po prawej stronie każdego pytania u dołu widzimy, ile osób udzieliło odpowiedzi. Tutaj możemy ukryć odpowiedzi. To się sprawdza przy monitorowaniu wiedzy, tak żeby uczniowie nie sugerowali się tym, co widać na ekranie, tylko samodzielnie odpowiadali. Mamy już 5 osób. Tu mogę zablokować udzielanie odpowiedzi, czyli taką kłódeczkę, że już dosyć, koniec, ja nie zmieniam jeszcze ekranu, bo chcemy o tym podyskutować, chcemy wyciągnąć wnioski z odpowiedzi na to pytanie, więc nie chcę przechodzić do następnego ekranu, ale też nie chcę, żeby w międzyczasie ktoś inny udzielał odpowiedzi. Także mamy dość zróżnicowane odpowiedzi, aczkolwiek przeważa kultura. Zatem Wnioskiem byłoby, że w tej grupie warto rozmawiać i iść w kierunku projektu związanego z kulturą. Tutaj przygotowałam takie pytanie, tak żeby móc użyć właśnie naszych emocjonków. Jak oceniasz swoje dotychczasowe doświadczenia z poprzednimi projektami edukacyjnymi eTwinning, bo to też jest bardzo ważne. Czasem nauczyciele, którzy dołączają do naszego projektu, mają niezbyt dobre doświadczenia różnego typu, czy z poprzednimi partnerami, czy z uczniami, którzy byli na przykład niechętni. To też trzeba wziąć pod uwagę, pracując z takimi partnerami, wspierając ich w pozytywnych relacjach i utrzymaniu, że tak powiem, ich chęci do realizacji projektów międzynarodowych. Także takie króciutkie mogą być pytanka. Tu mamy pytanie, jak podoba Ci się classroomscreen i to jest ostatnie pytanie do Państwa. Za chwilkę wejdziemy do środeczka tego naszego narzędzia i wspólnie pokażę Państwu, że rzeczywiście to zajmuje chwilę, żeby stworzyć takie pytanie ankietowe. Oczywiście, jeżeli chodzi o czas, to mają Państwo tutaj też możliwość fizycznego doświadczenia, że mamy jeszcze 7 minut, czyli się spinamy. Bardzo poproszę na czacie pytania, na które można odpowiedzieć tak, nie, pytanie, na które można odpowiedzieć właśnie poziomem naszego zadowolenia, bądź pytanie dotyczące wyboru. I w ten sposób tworzę nowy ekran. Ten ekran akurat jeszcze powinnam pokazać chwilę później, więc tu stworzyłam ekran. Proszę zobaczyć, ja tutaj rozwijam teraz narzędzia, które wcześniej były schowane, tak? Tak, żeby nam nie przeszkadzały przy prezentacji. I to tło mogę zmienić, ale zazwyczaj mi się podobają te ekrany. Ale jak kliknę więcej, to proszę zobaczyć, mamy sezonowo Christmas, więc możemy zmienić to tło bez żadnego problemu. Żeby stworzyć pytanie, czy można wkleić rysunek? Tak, oczywiście można wkleić rysunek, można nie do pytania ankietowego, bo do pytania ankietowego się nie da, ale obok możemy wstawić rysunek. I na przykład oczywiście można załadować z komputera, ja skorzystałam z tego obrazka, które tutaj mam, tak? Kolejna opcja to są właśnie te sondaże, czyli ankiety, tak jak Państwu powiedziałam. Mamy multiple choice, mamy smiles, tak, i true, false, oczywiście prawda, fałsz, my to możemy zamienić na tak, nie, prawda, czyli albo się zgadzamy, albo się nie zgadzamy, w zależności od tego, jaki dostanę tutaj od Państwa pytanie, czy właśnie na wielokrotny wybór, czy na uśmieszki, czy na prawdę, fałsz, to takie pytanie pokażę. Czy mamy jakieś pytania gotowe, czy coś wymyślamy wspólnie. Dobrze, czyli mamy pytanie, co sądzisz o dzisiejszym warsztacie, tak? I możemy dać tutaj krótkie odpowiedzi. Możemy zadać pytanie, co sądzisz o współtworzeniu książeczki i możemy dać uczniom odpowiedzi. Świetnie, tutaj nie da się tworzyć chmurek wyrazowych, czyli nie może to być pytanie otwarte. Dobrze, średnio mi się podobało, tak? Nie bardzo. Nie podobało mi się. Państwo oczywiście, którzy nie wyszli jeszcze z tej ankietki, od razu automatycznie przeskoczyli Państwo na to pytanie, czyli to można w trakcie zajęć, po prostu coś wpada nam do głowy, o coś chce uczniów zapytać i robimy. I proszę zobaczyć, co mamy dalej. Mamy możliwość dodania jeszcze jednej opcji, czyli mamy tych 5 różnych opcji. Ja wykorzystałam 4. Mamy ustawienia, możemy zamknąć głosowanie, możemy ukryć wyniki tutaj w środku i proszę zobaczyć, tu właśnie wybieramy, czy uczniowie, nauczyciele głosują tylko na odległość, czyli właśnie ten kod QR, tak, strona internetowa i kod, czy również przyciski na ekranie, tak? Ja zazwyczaj wybieram i na odległość, i na ekranie, bo zawsze się ktoś trafi, kto podleci z telefonem i będzie chciał zrobić to, zeskanować kod QR. Tu jeżeli chodzi o odpowiedzi, też mogę zadecydować, jak mają odpowiedzieć, czy ma być to taki pasek, czy ma być to inny wygląd. Mogę zresetować rezultaty, mogę zmienić tło. Ja widzę, że mamy 3 minuty 41 sekund, więc druga forma to mamy te uśmieszki. Jeżeli będzie pytanie od Państwa, to oczywiście z tego skorzystamy. Mamy pytanie na wyjście po wideokonferencji. Mieliśmy współpracę, uczniowie w grupach międzynarodowych, w pokojach, na Zoomie, na Teamsach, na naszym Big Blue Buttonie wbudowanym w TwinSpace. Pracowali każda grupa nad jedną stroną do naszej książeczki i na koniec chcemy zapytać, czy to spotkanie, ta wideokonferencja była w porządku, tak? Czyli co sądzisz o współpracy w Twojej grupie podczas dzisiejszej wideokonferencji, tak? I znowu mogę wybrać dwie opcje, tak? Mogę wybrać 3, 4 i 5, czyli ten poziom zadowolenia może być tak troszeczkę rozrzucony, tak? I znowu mogę zakończyć, ukryć, mogę dać tylko na odległość, mogę dać tylko przyciski na ekranie. Bardzo proszę odpowiadać, to super Państwu wychodzi, to się automatycznie przesuwa.
I znowu rezultaty też mogę pokazywać na trzy różne sposoby. Mogę zmienić kolor, tak? I jedziemy dalej. Ostatnie pytanie sondażowe, czyli true i false. I już tu zostawmy po angielsku. Co sądzisz o dzisiejszej lekcji? Tu tylko zmienimy workshops. Workshops, tak? I mamy, czy ci się podobało? No właśnie, no właśnie, do you like, tak? Czyli do you like, bo to tak trochę pytanie nie na tak, ani nie, prawda? Także tu trzeba troszeczkę pomyśleć, tak? Do you like today's workshop? Tak lub nie. I to byłoby ostatnie pytanie ankietowe. Ale tu na tej stronie, czekając na Państwa odpowiedzi, pokażę właśnie te monitorowanie czasu, tak? 30 sekund mamy, włączamy, zazwyczaj jest to 10 minut, możemy zmienić 2 minutki i jedziemy. Możemy tutaj zmienić odgłos naszego timera, tak? On się pojawia na tym ekranie, ale możemy go wrzucić na ekrany, na wszystkie ekrany, które, oj, przepraszam, które stworzyliśmy, tak? Czyli copy widget albo show in all screens, czyli zobaczcie, tak jak ja tu skopiowałam to odliczanie czasu, on się pokazywał, ten zegar na każdym slajdzie. To wyrzucamy, tutaj mamy zegar, czyli klikamy po prostu więcej widgetów i tu mamy to odliczanie takie właśnie dniowe. Jak otworzę ten widget, to muszę sobie stworzyć jakieś wydarzenie, mamy odliczanie i na przykład, nie wiem, robimy logo i mamy termin do stycznia, do 5 stycznia, zatwierdzam i to mi się tutaj pojawi, tak? I jeśli z tego samego ekranu skorzystam z tymi samymi uczniami, to właśnie to się pojawi. Dziękuję Państwu pięknie, warto się pobawić, warto zapoznać się również z wszelkimi innymi możliwościami Classroomscreen, ale do ewaluacji i bieżącego monitorowania czasu to jest bardzo narzędzie godne polecenia. Dziękuję pięknie.